Przede wszystkim odporność psychiczna w adaptacji do zmian zaczyna się od higieny dnia codziennego. Jeżeli się wysypiamy, jeżeli zdrowo się odżywiamy, jeżeli suplementujemy to, czego nam brakuje, jeżeli ćwiczymy samoświadomość, czyli pytamy siebie o to, co czujemy i czego potrzebujemy i utrzymujemy zdrowe kontakty z innymi ludźmi, to jest szansa na to, że cokolwiek nas nie spotka, dźwigniemy to. Natura wyposażyła nas w kilka narzędzi, z których możemy skorzystać w każdej chwili. To jest między innymi sen. Wiemy to z badań Baumeistera, który odkrył, że to sen reguluje nasz układ nerwowy, między innymi sprawia, że mamy więcej siły do tego, żeby radzić sobie z rzeczywistością. Więc sen i znowu zdrowie odżywianie i znowu przewidywalność, którą możemy wprowadzić, czyli im więcej rutyn, tym mamy większą odporność psychiczną w reagowaniu na to, co nieprzewidywalne. Jeżeli chodzi o innych ludzi, no to ćwiczmy się w wyrozumiałości, mniej oceniania, więcej wspierania, bo to jest klucz do odporności innych, ale też obecności. Po prostu bądźmy dostępni, bądźmy responsywni, empatyczni i pamiętajmy, że ludzie to istoty zawodzące i że to jest norma. Praktykuję jogę, dużo biegam, korzystam z aktywności fizycznej, ponieważ mam ADHD, więc muszę coś z nim zrobić, gdzieś je upchać. Natomiast spotykam się też z ludźmi i otwarcie mówię o tym, z czym mam kłopoty. Myślę, że to jest taki najważniejszy aspekt tego, że radzę sobie dobrze, mimo różnych sytuacji w moim życiu. Mam skłonność do bycia autentyczną i ta skłonność ratuje mi po prostu życie. Książka Analiza marzeń sennych Zygmunta Freuda, którą przeczytałam w szóstej klasie podstawówki, nic z niej nie zrozumiałam, więc pomyślałam sobie, że, a ponieważ jestem ambitną bardzo osobą, to pomyślałam sobie, że dokładnie idę tam, gdzie nic nie rozumiem. Pierwszy tip to nie oczekiwać zbyt wiele. Drugi tip to zderzyć się z rzeczywistością, to znaczy dojrzeć i odkryć, że rzeczywistość jest rozczarowująca, nie jest od tego, żeby robić nam dobrze. Chciałabym, żeby była, ale nie jest od tego, żeby robić nam dobrze. Że musimy też zaakceptować fakt, że jesteśmy zawodzący, że się mylimy, zaakceptować fakt, że wiele w życiu utracimy, że życie to pasmo utrat, na które nie jesteśmy narażeni. Więc wydaje mi się, że to, co możemy zrobić poza tipem, no bo oczywiście tip jest jakimś krótkim narzędziem, a tu mówimy o pełnym rozwoju dojrzałości, ale poza tymi tipami najważniejsze jest to, co my o świecie myślimy i co my sobie wyobrażamy na temat tego, co nas otacza, jak wiele w nas jest roszczeń, bo to roszczenia sprawiają, że pojawia się rozgoryczenie. A rozgoryczenie to jest pierwszy klucz do tego, żeby być nieszczęśliwym w życiu.
Zaczęłabym od tego, żeby sięgnąć po książkę Kabata-Zinna na temat właśnie uważności, na temat tego, jak radzić sobie z oczekiwaniami naszego umysłu, tego, jak umysł kategoryzuje wszystko, jak próbuje wyprzedzać bieg zdarzeń, jak próbuje wydawać oceny co do wszystkiego, co nas spotyka. Oczywiście polecam też moją książkę Madame Monday po dorosłemu, gdzie jest cały rozdział dotyczący elastyczności psychologicznej. Polecam książkę Twoje okno tolerancji na stres. Wszystkie te książki znajdziecie w serii Youniversity. Polecam też zwrócenie się do swojego ciała, bo ono też wie, ono ma też swoje zasoby. Jeżeli ciało chce spać, jeżeli chce wyjść na spacer, jeżeli chce pójść do lasu, jeżeli chce zjeść coś słodkiego, czasami glukoza jest nam potrzebna do tego, żeby zregenerować swoje zasoby. I nie oszukujmy się, mózg żyje glukozą między innymi. Więc wracając do ciała, dajemy sobie szansę, żeby też korzystać z takich nieuświadomionych, ale już posiadanych zasobów radzenia sobie ze stresem, bo natura nas wspiera, nasz organizm nas wspiera, nam zostaje tylko temu zaufać. Akceptować. <laughs> Ja bym powiedziała, że świat się zmienia, świat się zawsze będzie zmieniał i im bardziej akceptującą i ciekawą świata postawę będziemy przyjmowali, tym większe prawdopodobieństwo, że będziemy mieli większą odporność psychiczną. To znaczy nie możemy oczekiwać od świata, który jest ruchem, aby stał się miejscem bez ruchu. Życie jest ruchem, świat jest ruchem, nasz organizm żyje dzięki temu, że się rusza i świat też się zmienia i rozwija dzięki temu, że jest w ciągłym ruchu. Więc to, co możemy zrobić, to akceptować to, że życie jest ruchem, ale być ciekawym tego, ku czemu ten ruch zmierza.